Czym był święty Graal? Kielich, a jest to kielich albo misa występująca w legendach arturiańskich. Legendy te oczywiście dotyczą legendarnego króla Artura i rycerzy Okrągłego Stołu. Miało to być naczynie, kielich, z którego pił Jezus Chrystus w czasie ostatniej wieczerzy, a następnie miał być użyty przez Józefa z Arymatei, żeby zebrać trochę krwi Jezusa po jego ukrzyżowaniu. Co ciekawe, początek legend arturiańskich, te pierwsze legendy arturiańskie nie określały, czym jest Graal, wręcz tych tajemniczych przedmiotów miało być więcej. Dopiero pod koniec XII wieku, o czym za chwilę, Graal zostaje przedstawiony jako kielich związany z Jezusem. A pamiętajmy, że legendy arturiańskie to VI-VII wiek. Według legend Graal ma przynosić olbrzymie bogactwo, szczęście i nieśmiertelność. Dlatego jest to przedmiot, którego ludzie chcą zdobyć, pomimo że Graal początkowo był elementem legendarnym, nawet nie występującym jako magiczny przedmiot. Dopiero po setkach lat, kiedy to został przedstawiony w poemacie francuskiego pisarza Chrétien de Troyes w 1181 roku, on przedstawia taki element, który ma właściwości magiczne. Ten francuski pisarz, którego nazwiska nie będę może kaleczył, stworzył poemat Parcewal z Walii, gdzie opowiada o Graalu. Stworzył poemat Perceval z Walii, czyli opowieść o Graalu, gdzie przedstawiona jest historia młodego rycerza, który w trakcie swoich przygód widzi pochód niosący złotą misę, ale rycerz nie pyta swoich gospodarzy, co to za przedmiot, a niestety ta wiedza mogłaby mu się przydać, żeby uratować swojego króla. Tylko że tutaj w tym poemacie Graal był określeniem samej misy jako misy naczynia, jakich wiele. Tutaj ten Graal nie był jedną szczególną misą, tą misą, tylko Graal był określeniem na wiele przeróżnych naczyń. Miska jak miska. Graal w znaczeniu misa. Minęło jednak kilkanaście lat i Robert de Boron już pisze o świętym Graalu i opisuje go jako kielich. Czyli koniec XII wieku i Robert de Boron wiąże już kielich, on to określa, że to jest kielich, i wiąże go z użyciem go przez Jezusa. W ten sposób legendy arturiańskie się zmieniają i uzyskują nowy element. Tutaj już od końca XII wieku zostaje wprowadzony do tych legend element świętego Graala jako kielicha, używanego przez Jezusa, a później używanego przez Józefa z Arymatei. Więc można powiedzieć, dopiero setki lat po niejako początku tych legend arturiańskich ktoś dopisuje, że Graal jest świętym Graalem, że jest kielichem i został użyty przez i Jezusa Chrystusa, i przez Józefa z Arymatei. Więc można powiedzieć, ta legenda się po prostu zmieniła przez ludzi, którzy zmienili pewne elementy, dopisali nowe elementy. Tylko że taki tajemniczy, nieuchwytny, mogący dać absolutne szczęście i nieśmiertelność przyrząd jest czymś bardzo pożądanym i świetnie odnalazł się w nowych wersjach legend oraz w nowo tworzonych historiach, opowiadaniach i to niejako załapało i święty Graal został już niejako wpisany w legendy, w coś, można powiedzieć, co miało według ówczesnych wyobrażeń, mogło mieć według ówczesnych wyobrażeń mieć miejsce. No i oczywiście stał się to element przedstawiany w literaturze, w legendach. Niektórzy zaczęli go wręcz łączyć z zakonami, z kościołem, z przywódcami. Jeśli chodzi o łączenie z zakonami, to oczywiście znaleźli się też templariusze. To był bardzo tajemniczy i bardzo cudowny przedmiot, którego fajnie było wprząść, niejako dodać go do opowiadanej historii. Oczywiście znaleźli się też tacy, co zaczęli te legendy, opowiadania brać na poważnie i odbierać święty Graal nie jako taki mityczny przedmiot, nie jako coś, co przedstawia pewną czy też funkcję, czy też roli, zadanie takiej metafory, tylko zaczęli brać to na poważnie i uważać, że coś, co zostało stworzone oczywiście w głowach pisarzy, jest faktem, jest czymś prawdziwym. I rozpoczęły się oczywiście poszukiwania. I co ciekawe, ta popularność nie malała, a wręcz rosła, ponieważ wiek XIX, początek wiek XX to bardzo szerokie zainteresowanie się, zwłaszcza pseudohistoryków oraz pisarzy. No, fajnie jest o czymś takim napisać, czymś, co pobudza wyobraźnię ludzi i jest czymś pożądanym. I oczywiście tych materiałów na temat świętego Graala, już kielicha i już kielicha używanego przez Jezusa Chrystusa i Józefa, zaczęło być podchwytywane i oczywiście zyskiwało jeszcze większą popularność. Później, oprócz literatury, pojawiły się filmy, no Indiana Jones i nie tylko. I ten święty Graal Pojawia się w takiej świadomości jako obiekt istniejący, jako coś cudownego. Oczywiście nie zabrakło wszelkich teorii spiskowych, pseudohistorycznych i taki naprawdę niesamowicie ciekawy, pożądany przedmiot wszedł, taki ciekawy, niesamowicie pożądany przedmiot stał się elementem naszej kultury, przez wielu odbieranym jako rzeczywista, istniejąca rzecz. Chociaż pamiętajmy, że pojawienie się świętego Graala w formie kielicha, który ma cudowne właściwości, to ponad 1100 lat po śmierci Jezusa Chrystusa i jest to po prostu element, który został stworzony przez pisarzy. Niestety wiele osób nadal wierzy w ten przedmiot w znaczeniu, że on w realny sposób istnieje, nie jako metafora na przykład tego, że ostatnia wieczerza, przelanie krwi przez Chrystusa może dać nam wieczne szczęście, nieśmiertelność, wieczne bogactwo, no ale niestety po tym, kiedy już umrzemy i trafimy do nieba, niektórzy odbierają to jako coś, jako realny przedmiot, który istnieje tu i teraz i ma takie właściwości. No niestety tutaj mija się chęć zdobycia tego wszystkiego, co nam obiecują, co nam jest obiecane przez na przykład Jezusa Chrystusa, Jego uczniów, tylko że chcemy to tu i teraz, z tym, że oni uczyli, że kiedy będziemy żyć w sposób właściwy, po naszej śmierci trafimy w miejsce, gdzie to wieczne bogactwo, wieczne szczęście i nieśmiertelność będzie nam dana. Czy też może nie dana, tylko po prostu dzięki naszemu życiu tutaj dostaniemy to jako nagrodę. Tylko że inni odbierają to jako realny przedmiot właśnie, kielich, który dzięki temu, że brał udział w tych wydarzeniach związanych z Jezusem, ma takie magiczne właściwości. No i tutaj tych teorii spiskowych nie brakuje, tutaj nie brakuje nawiązań w literaturze, tutaj nie brakuje wszelkiego rodzaju prób przedstawiania Świętego Graala jako kielicha, jako czegoś, co jest niejako takim synonimem rodów, rodzin, które swoją krew wiążą, czy też nie wiążą, tylko według nich są spokrewnieni z Jezusem Chrystusem. I naprawdę fajne opowieści, fajne legendy, ciekawe filmy, ciekawe książki.
Tylko jak najczęściej to ma miejsce niezwiązane z prawdą historyczną, chociaż niektórzy oburzają się, kiedy się mówi o prawdzie historycznej, ponieważ historia ma to do siebie, że często jest pisana w nie taki sposób, jak trzeba i się to zmienia. Ale Święty Graal, świetna sprawa, tylko że niektórzy odbierają to jako coś rzeczywistego, a nie jako próba przekazania nam niejako takiej informacji, że zdobycie świętego Graala to nie jest zdobycie kielicha, tylko możliwość zdobycia poprzez odpowiednie życie tych wszystkich rzeczy związanych z Świętym Graalem, ale dopiero po naszej śmierci i kiedy trafimy w odpowiednie miejsce. Niestety. Niestety, stety. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.